Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj zabieram Was do parku rozrywki dla dzieci, jednego z najnowszych gratisów, które można zgarnąć przy okazji zakupów w LEGO Shopie i w LEGO Store'ach. Zestaw zawiera 170 klocków i szczerze mówiąc można go kupić na rynku wtórnym już za nieco ponad 50 zł, więc przy wydawaniu większych kwot w LEGO Shopie i w LEGO Store'ach, jak chcecie tylko ten zestaw, to myślę, że warto rozważyć po prostu kupienie go za te 50 parę złotych, bo nie jest to jakaś wygórowana cena, a jeśli chodzi o wygląd, jest naprawdę w porządku. Mamy tutaj trzy atrakcje takie typowo właśnie z parku rozrywki, mamy dwie minifigurki dzieciaków. Czy można chcieć czegoś więcej w tak małym pudełku? Wydaje mi się, że nie, tym bardziej, że samo pudełko naprawdę wygląda świetnie. Możemy iść na stół, zobaczyć co w środku i potem delektować się tym setem. Ten zestaw jest bardzo niepozorny, ale zawiera w środku aż trzy różne atrakcje, bo tutaj możemy rzucać do kaczuszek i żabki takimi elementami w stylu Ringo. Tutaj mamy też taką huśtawkę z małpą, no a tutaj można sprawdzić swoją siłę za pomocą wielkiego młota. No i jeszcze zobaczmy, jak to wygląda z drugiej strony. Mamy nieco inne ujęcia. Tutaj, jak widać, dzieciaki poszły sobie coś przekąsić, między innymi banana i lody. Tutaj dziewczynka ewidentnie bije rekord w tym siłowniku z młotem, czy jak to inaczej nazwać. No a tutaj jeszcze huśtają się na tej dużej, bujanej atrakcji. No ale dobra, ja w takim razie natnę plomby, wyciągniemy zawartość i zaraz zrobimy sobie speed build, no bo tutaj mamy niewiele tych elementów, więc możecie sobie na szybko zerknąć, jak to wszystko wygląda. Co do naklejek, rzeczywiście dość duży arkusz jak na tak nieduży zestaw, ale myślę, że akurat te naklejki są w porządku. One fajnie też będą dodawały kolorytu tym wszystkim konstrukcjom. Instrukcje zostały podzielone na dwie książeczki, więc będziemy pewnie w jednej budować ten młot wraz z kaczuszkami, a w drugiej pewnie huśtawkę z małpą. No a jeśli chodzi o elementy, one zostały podzielone na trzy woreczki, które w ogóle nie są ponumerowane. Dobra, ja idę budować, a wy zobaczcie, jak to wszystko wygląda.
No i pora przetestować atrakcje w parku rozrywki, a te są trzy. Zaraz sobie oczywiście zerkniemy na wszystkie z nich z bliska, zobaczymy, jak też można się nimi pobawić. No to co, zacznijmy może od najmniejszej atrakcji, czyli rzucanie do celu za pomocą tych takich kółek, którymi trzeba trafiać kaczki oraz żaby. Naprawdę mała i naprawdę prosta konstrukcja, no ale zobaczcie, mamy tutaj na podstawie informację, że jeśli trafimy dwie kaczki, czyli dokładnie tak jak ułożyłem te kółka, no to wtedy zgarnia się nagrodę. No i jak to działa? Mamy dwie żabki, mamy również dwie kaczuszki i ta podstawka po prostu się kręci, możemy ją sobie wprawić w ruch. No i jeśli miałbym teraz dwie wolne ręce, a nie trzymałbym tej podstawki, to bym mógł tak robić, o i próbować rzucić do celu. No ale myślę, że trafienie w dwie kaczki za pomocą dwóch okręgów nie jest pewnie łatwe, jeśli ma się tylko dwie szanse i trzeba mieć 100% skuteczności. Atrakcja numer 2 to potężny młot i aparatura do mierzenia naszej siły. Oczywiście młot możemy sobie tutaj wpiąć w podstawkę, a jeśli chodzi o sam sprzęt, jak on działa? Mamy tutaj skalę w gwiazdkach i podany jest miernik naszej siły. W momencie, kiedy uderzymy tutaj do celu, to wysadzany jest ten element, który może też uderzyć w gong i on dzięki temu powinien wybrzmieć, informując wszystkich, że jest się super ekstra potężnym. No dobra, testujemy, czy to działa. Uderzam. No i trafia mi to wszystko leci, trafia cały czas, ale niestety no, gongu nie usłyszymy z tego względu, że to są tylko klocki, ale myślę, że jak na prosty, fajny patent naprawdę niezła zabawa. No a teraz największa atrakcja i zarazem taka najbardziej egzotyczna. Mamy tutaj zbudowaną wielką małpę, która wymachuje wesoło bananem. No i dużo takich elementów dekoracyjnych, które też myślę, że całkiem fajnie wyglądają, jeśli chodzi o tą prezentację. No bo zobaczcie, mamy tutaj te takie banany i palmy, które na tych podporach są wszędzie powyklejane. Mamy też jakieś pojedyncze elementy zieleni. Tutaj troszeczkę z tej strony wygląda to pusto, no bo nie jest to jakoś tak rewelacyjnie zabudowane, więc lepiej jest patrzeć na atrakcję od tej strony. No i mamy tutaj po prostu takiego wielkiego bujaka w kształcie banana. On też nie ma jakiegoś nie wiadomo jak dużego zakresu ruchu, bo wychyla się maksymalnie dotąd, ale myślę, że też jako fragment parku rozrywki Zda to egzamin, tym bardziej, że zobaczcie, on naprawdę fajnie się huśta i kiedy poustawiamy sobie tutaj figurki, to na pewno będą miały dużo frajdy z korzystania z tej atrakcji. No właśnie, minifigurki, czyli dwójka dzieciaków z krótkimi, nieruchomymi nóżkami. No i zobaczcie, mamy tutaj dziewczynkę, która ma na sobie taki sweter w paski, je również loda, a chłopak ma koszulkę z bananem, banana również w ręce, no i jest takim lekko bad boyem, bo zobaczcie, ma przesunięty daszek, no i ewidentnie jego buźka też jest taka zadziorna. Dzieciaki nie posiadają alternatywnych wyrazów twarzy, więc będą wyglądać zawsze tak samo, no chyba że podmienicie im główki, ale myślę, że dwie figurki to fajny dodatek do takiego miniaturowego parku rozrywki. Jeśli lubicie klimaty wesołego miasteczka, to zdecydowanie warto sięgnąć po ten zestaw, niezależnie czy wpadnie w wasze ręce jego gratis, czy kupicie go po prostu za te 50 parę złotych, bo to jest naprawdę przyzwoita cena, żeby ten zestaw od kogoś odkupić, jeśli nie potrzebujecie robić zakupów za jakieś większe kwoty. A frajda będzie naprawdę spora, no bo jakby nie patrzeć, aż 3 atrakcje w jednym pudełku, dwie minifigurki, to jest naprawdę uczciwa opcja. A jeśli macie jakieś inne karuzele już w swoich zbiorach, jakieś rollercoastery, diabelskie młyny i tak dalej, to myślę, że po prostu te małe dodatki fajnie wzbogacą to, jak wasze parki rozrywki będą się prezentować, czyli jednym słowem polecam, bo naprawdę warto sięgnąć po ten zestaw. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!